I teraz przejdziemy do chyba najtrudniejszego etapu naszej czapki i proszę Was, nie zniechęcajcie się tutaj, <laughs> bo będziemy robić jakby pierwszy rząd oczek półsłupkami nawijanymi. Spróbujmy tej techniki w górę. Czyli de facto w naszej czapce w bok. <laughs> I teraz tak. Dokładamy sobie jedno dodatkowe oczko łańcuszka i je za chwilkę ominiemy. Tak zazwyczaj robi się za każdym razem, kiedy robi się kolejny rząd robótki. I teraz tak, pokażę Wam to na dwa sposoby, gdzie można się wbijać. Zacznijmy od tego prostszego, możecie od niego zacząć. I tak właściwie możecie zrobić tą czapkę w ten sposób. Czyli jak patrzymy od przodu na ten łańcuszek, gdzie każde oczko wychodzi nam z kolejnego, mamy całe oczko, na przykład to, czyli mamy tak tutaj dolną nitkę, górną nitkę, prawda? I wystarczy, jak w tym momencie będziemy się wbijać w tą górną nitkę i haczyć sobie o nią nasze szydełko. A wcześniej nawiniemy jeszcze, spójrzcie tutaj, nitkę na szydełko w ten sposób, że wkładamy szydełko znowu pomiędzy nitki, obracamy je przodem do naszego łańcuszka i wbijamy się w ten sposób w oczko łańcuszka. Teraz tak, przeciągamy nić przez oczko łańcuszka i w ten sposób na szydełku mamy trzy nitki. Raz, dwa, trzy. Więc naszą nitkę teraz przeciągamy przez wszystkie trzy oczka i ja znowu, spójrzcie, chwytam sobie naszą robótkę bardzo blisko szydełka. Gotowe. Pierwsze oczko jest za nami. I zobaczcie, ja na chwilę wyciągnę szydełko. Wbiliśmy się w to oczko. Tutaj widać, że stąd wychodzą nitki. W to, czyli kolejne będzie to. Zaraz zobaczycie. Czyli znowu na początek nawijamy, wbijamy się w środek tego oczka. No spójrzcie, mi też to wypada. <laughs> Udało się. Przeplatamy nitkę <laughs> przez środek oczka łańcuszka i znowu mamy trzy na szydełku i przeciągamy nitkę przez te trzy oczka. Nasza robótka, tak jak mówiłam, jest dosyć luźna i właściwie o to nam chodzi. I kolejne oczko, to, które jest, jeszcze przez nie nie przechodzi żadna nić.
Nawijamy nitkę na szydełko. Tutaj się wbijamy. Ja zobaczcie, nawet przytrzymuję sobie środkowym palcem, po prostu kładę robótkę na nim. Kciukiem sobie podtrzymuję. Przebijamy się tylko przez oczko łańcuszka. Raz, a potem przez trzy nitki na szydełku dwa. Jeszcze raz. Nawijamy nitkę. Przebijamy się przez oczko łańcuszka. Przeciągamy przez nie nitkę i potem przeciągamy nitkę przez trzy oczka na naszym szydełku. I tak dalej robimy przez całość. Spotkamy się na końcu. Aha, druga technika. Dobra. To nie spotkamy się na końcu jeszcze. Spójrzcie, jak się pruje. To jest bardzo satysfakcjonujące i miłe. Wyciągamy szydełko i po prostu ciągniemy za nitkę. Dobra. Nasz łańcuszek się trochę rozciągnął, nic nie szkodzi. Druga możliwość jest taka, że jeśli odwrócimy sobie nasz łańcuszek tył na przód, czyli przód do tyłu, to będziemy się przebijać przez tą nitkę, która jest w środku. To jest trudniejsze. Spójrzcie, nawet mi jest trudno tutaj trafić. Czyli znowu pierwsze oczko omijamy. Owijamy szydełko nitką, przebijamy się przez tą środkową nitkę tylną. Najpierw tylko przez nią, a potem przez trzy oczka na łańcuszku, na szydełku. I znowu nawijamy i przechodzimy przez nitkę z tyłu. Przez nią przeciągamy nitkę. Następnie przeciągamy nitkę przez trzy oczka na szydełku. I tak kontynuujemy do końca łańcuszka. Ja wrócę do tego pierwszego sposobu. Ok. Więc mamy już prawie całą pierwszą linijkę. Zostawiłam trzy oczka, żeby Wam to pokazać. Jak widzicie, też nie jest idealna. <laughs> Są mniejsze i większe oczka, ale to nie szkodzi. Naprawdę, tym się nie przejmujemy w ogóle. Zakończymy sobie razem ten pierwszy rząd i przejdziemy do drugiego. Czyli tak, mi zostały trzy oczka jeszcze. Nawijamy nitkę przez oczko. No widzicie, mi też spada z palców. Najpierw przez jedno oczko, potem przez trzy. To już wszystko znacie na pamięć na pewno. I namęczyliście się grubo, dlatego bardzo serdecznie Wam gratuluję, że doszliście do tego etapu. Dobra, ostatnie.
No i teraz za każdym razem, kiedy przechodzimy do kolejnego rzędu w górę, to robimy sobie 2 albo 3 oczka łańcuszkowe. To, co uczyliśmy się wcześniej, czyli raz, dwa, może tyle nawet wystarczy. I je będziemy za chwilkę omijać. Te oczka, to, to i to będziemy omijać. I zaraz zobaczycie. Czyli tak, skończyliśmy w ten sposób. Odwracamy robótkę, tak żeby ją mieć w swojej lewej ręce. I tak, nabieramy nitkę na szydełko. Aha, jeszcze Wam coś pokażę może zanim. Robiliśmy te oczka półsłupkowe nawijane i z tej strony mamy takie ładne oczka łańcuszka. Mam nadzieję, że to widać. Oczko, z niego wychodzi kolejne, kolejne, kolejne. A jak sobie odwrócimy, to tak samo mamy łańcuszek, tylko że skierowany w przeciwną stronę. Jest oczko kolejne, wychodzące jedno z drugiego. I teraz tak, z przodu mamy ten łańcuszek, a my będziemy się wbijać w oczko łańcuszka, które jest z tyłu. Myślę, że to nie jest tak bardzo trudne, jak Wam się w tym momencie wydaje. Czyli tak, nawijamy sobie nitkę na szydełko i wbijamy się w środek tego tylnego łańcuszka, zahaczamy o tylne oczko i przez nie przeciągamy nitkę, a następnie przez trzy, które są na szydełku. Widzicie? Tutaj mamy z przodu nienaruszone oczko łańcuszka. Oto. W ogóle go nie dotknęliśmy. Zajęliśmy się tym, który jest z tyłu. Czyli nawijamy nitkę, wbijamy się w środek tego tylnego oczka łańcuszka, przeciągamy nitkę przez nie i potem przez trzy oczka na szydełku. Znowu mamy piękne oczko łańcuszka z przodu, nieruszone przez nas. I po raz kolejny. I może jeszcze raz. Aha, dobrze, właśnie, spójrzcie. Nie przejmujcie się, jeśli te oczka nagle zaczną Wam rosnąć i rozciągać się. To nie jest błąd, one za chwilę znikną, powiedzmy, się tak znowu ściągną, jeśli będziemy robić dalej robótkę. Czyli kolejny raz nawijamy, wbijamy się w oczko tylnego łańcuszka i to tylne oczko zahaczamy, przeciągamy przez nie nitkę i potem przez trzy nitki na szydełku i jeszcze jeden raz. I tak dalej do końca. I spójrzcie, z przodu wyjdzie nam takie dosyć wypukły łańcuszek. On tutaj jest cały widoczny. W ten sposób robimy Cały rząd, a w zasadzie bardzo wiele rzędów. Spójrzcie. W ten sposób została zrobiona ta czapka. Tu są te oczka, które są przednie, my się wbijaliśmy z tyłu. I wychodzi nam taki rów, powiedzmy rowek mały. A to jest wypukłe. I w ten sposób działamy, aż zrobimy czapkę na taką szerokość, którą możemy sobie przymierzyć wokół głowy. No spójrzcie, ja tą czapką mogę na razie sobie chyba tylko otoczyć rękę. Może trochę szerszą rękę. A chodzi o to, żeby móc nią owinąć całą głowę i w tym momencie ją zszyć, aż kiedy będzie już na tyle szeroka. No więc takich rzędów trzeba zrobić dosyć dużo, jak widzicie.